Cześć, witajcie, ja jestem Nony, to jest mój kanał Grywalnie. Witam Was serdecznie w kolejnym odcinku. W dzisiejszym odcinku zobaczymy sobie filmik serii Tak czy nie z nadchodzącej edycji kolekcjonerskiej The Last of Us Part dwa. Oprócz standardowej edycji kolekcjonerskiej zobaczymy sobie edycję Elite oraz edycję specjalną, która jest przy-, bardziej dostępna w przystępnej cenie. Oczywiście, moi drodzy, jeśli ten materiał się Wam spodoba, zostawcie łapkę w górę, najlepiej dwie, a najlepiej polećcie mój filmik dalej. I oczywiście, jeżeli nie subskrybujecie mojego kanału, to zróbcie to teraz, aby być na bieżąco ze wszystkimi materiałami, jakie będę tutaj wstawiać. W tym tygodniu, moi drodzy, pojawi się jeszcze filmik z unboxingu edycji kolekcjonerskiej z Ghost Recon Breakpoint, która już do mnie płynie, leci albo jedzie, nie wiem na jakim jest etapie, ale na pewno w tym tygodniu będzie. I oczywiście, jeśli ktoś był zainteresowany zakupem edycji kolekcjonerskiej, edycji specjalnej, samej gry, to wszelkie linki znajdują się na dole w komentarzu, jak i w opisie. I ponawiam, moi drodzy, prośbę o wbijanie na grupę na Facebooku, tam cały czas dzielimy się swoją kolekcją, e, różnymi ciekawymi ofertami, promocjami, które nie są dostępne nieraz na mojej stronie internetowej, ani nie są dostępne na, e, Facebooku normalnie, na moim fanpage'u, dlatego że tamta grupa jest stricte związana, takie grono zamknięte kolekcjonerów. Serdecznie zapraszam. Tak więc, moi drodzy, żeby zbędnie nie przedłużać, żebyście nie musieli w pełnej okazałości oglądać mnie, zaczynamy. Dobrze, moi drodzy, tak więc może na wstępie kilka suchych faktów. E, jak wiecie, moi drodzy, The Last of Us Part dwa jest to, e, ekskluzyw wydany tylko i wyłącznie na PlayStation cztery. Premiera gry oraz wydań specjalnych odbędzie się dwudziestego pierwszego lutego dwa tysiące dwudziestego roku, więc moi drodzy, już niedługo, dlatego że czas bardzo, ale to bardzo szybko leci. Może, moi drodzy, zacznijmy sobie od edycji specjalnej, potem edycja kolekcjonerska i edycja Elite, która jest niestety niedostępna na, na chwilę obecną na terenie naszego kraju i pewnie nie będzie. Tak, moi drodzy, prezentuje się edycja specjalna, która jest dostępna właśnie z tej oto gry. Jak widzimy, w skład edycji specjalnej wchodzi Steelbook, który tutaj możemy widzieć na tej oto grafice. Naprawdę jest on bardzo, ale to bardzo ładny, taki rysowany. Mamy tutaj też czterdziestoośmiostronicowy artbook, który jest wydany przez firmę Dark Horse. Jeśli są artbooki z jej firmy, no to możemy spodziewać się naprawdę, naprawdę, ale to bardzo, bardzo dobrej jakości artbooka. I oczywiście, moi drodzy, mamy tutaj cyfrowe dodatki w postaci dynamicznego motywu PlayStation cztery i sześciu awatarów do PlayStation Network. Z tego co wiem, e, już te motywy są, e, dostępne też do pobrania, ale nie wiem dokładnie, czy właśnie te z tej oto edycji specjalnej, czy po prostu te, które tutaj będą, to są jeszcze jakieś dodatkowe. Cena edycji specjalnie kształtuje się mniej więcej między trzysta czterdzieści a trzysta sześćdziesiąt złotych w zależności od sklepu. Wszelkie linki do zakupu znajdują się na dole. I oczywiście też z chęcią zapraszam, żebyście odwiedzili moją stronę internetową, tam każda edycja poszczególnie jest opisana i też będziecie mieli taki zbiór informacji w jednym miejscu. Linki też są na dole. Kolejną rzeczą jest oczywiście bardzo, ale to bardzo pożądana edycja kolekcjonerska, która na samym początku miała naprawdę napędzany niezły hype. Dlaczego na samym początku, a dlaczego teraz już nie? Zaraz Wam, moi drodzy, pokażę. Pewnie niektórzy ci, którzy mnie obserwują na bieżąco na Facebooku i oczywiście na grupie, widzieli te zdjęcie figurki z bliska. Ale to zaraz.
Jak, moi drodzy, możecie zauważyć, edycja kolekcjonerska posiada mniej więcej podobne, te same rzeczy, które są w edycji specjalnej. Jest ona dodatkowo poszerzona oczywiście o kolekcjonerskie pudełko. Jak widzimy na tej grafice, to pudełko na pewno nie będzie dobrej jakości, bo pewnie to będzie zwykły taki karton, jak to było w przypadku God of War'a i innych takich edycji. W skład tej edycji kolekcjonerskiej wchodzi trzydziestocentymetrowa figurka naszej bohaterki grającej na gitarze. Mamy tutaj e, oczywiście steelbooka, replikę jej bransoletki. Mamy czterdziestoośmiostronicowy artbook, e, który jest wykonany przez firmę Dark Horse. Ten sam artbook też się znajduje w edycji specjalnej. Mamy sześć przypinek. Mamy tutaj też litografię i list z podziękowaniami od twórców. pięć naklejek, no i oczywiście cyfrowe dodatki, takie same jak w edycji specjalnej. Jeżeli chodzi o cenę, moi drodzy, ta edycja kolekcjonerska na naszym rynku została wyceniona na dziewięćset złotych. Przejdźmy teraz do najlepszej wersji edy-, edycji z tej oto gry, która jest dostępna od na razie za oceanem. U nas nie można jej kupić, tylko i wyłącznie przez pośredników. Tak, moi drodzy, prezentuje się ta najlepsza edycja kolekcjonerska dostępna z gry. Jak widzimy, zawiera generalnie wszystkie te same rzeczy, które były dostępne w poprzedniej edycji kolekcjonerskiej. Dodatkowo tutaj, moi drodzy, jest poszerzona o naszywkę z logotypem gry. Mamy tutaj soundtrack na płycie winylowej. Takie samo zagranie mieliśmy na przykład w edycji X-Mondo z Far Cry piąteczki. I mamy tutaj replikę plecaka, na której są tutaj dodatkowe przypinki. Jeżeli chodzi o tą edycję, to ona na, za oceanem została wyceniona na nasze na dziewięćset piętnaście złotych. Więc zobaczcie, że u nas standardowa edycja kolekcjonerska chodzi po osiemset złotych, a za oceanem chodzi za dziewięćset piętnaście, więc w przypadku gdyby ta edycja pojawiła się na naszym rynku, obawiam się, że jej cena osiągnęłaby magiczne tysiąc dwieście złotych, dlatego że u nas jest naprawdę bardzo, ale to bardzo duża przebitka na takie edycje kolekcjonerskie. Najważniejszą edycją, jaka nas interesuje, jest to zwykła edycja kolekcjonerska. Czemu do niej wracam? Moi drodzy, jeżeli chodzi o cenę, osiemset złotych mamy tutaj za figurkę, wszystkie rzeczy niby ładnie, pięknie, ekstra, ale w porównaniu do wielu innych edycji kolekcjonerskich ta cena jest naprawdę przesadzona. Zobaczcie przykład e, Cyberpunka, zobaczcie przykład e, edycji kolekcjonerskiej od Ubisoftu, gdzie naprawdę te figurki są genialne, z Breakpointa. E, zobaczmy sobie z God of War'a, jak cena wyglądała, z, nie wiem, no z Horizon, z tych wszystkich poprzednich też ekskluzywów nie była ona tak ogromna jak osiemset złotych. I pewnie się zastanawiacie, o, czy będzie jakiś Janusz biznesu. Tak, moi drodzy, Janusze biznesu już są dostępni na Allegro, możecie sobie wejść. Jest tam jeden I D, Janusz, przepraszam, biznesu, biznesmen. E, oczywiście popyt, podaż, ekonomia, prawo, kup taniej, sprzedaj drożej, rozumiem. Ale ta edycja została wystawiona na Allegro w przypadku, kiedy dalej jest dostępna, dalej jest dostępna w sklepach za tysiąc sto złotych.
Niby tam napisał, że jest to, że współpracuje z Sony, bla bla bla, ale no niestety akurat temu to ja nie wierzę. Sama figureczka, jak sobie, moi drodzy, przybliżymy, zobaczcie, nawet na tej grafice nie zachęca. Wygląda no naprawdę dość kiepsko i według mnie ta figurka jest tak jak te figurki, które były wydawane kilka lat wstecz. Nie jest to jakość, która jest dostępna w obecnych czasach. Nie jest to jakość na pewno tak wykonana jak e, figurka Nomad z Ghost Recon Breakpoint, którą możecie zobaczyć też u mnie na kanale. Porównajcie sobie tamtą figurkę a tą. Jest kompletna, ale to kompletna różnica. Jeżeli zastanawiacie się nad ceną, to pamiętajcie, że od ceny edycji kolekcjonerskiej, edycji specjalnej i najlepszej edycji musimy odjąć dwieście pięćdziesiąt złotych, jest to cena gry. I wtedy mniej więcej nam wyjdzie cena całej zawartości, tak więc w tym przypadku zawartość została wyceniona na pięćset pięćdziesiąt złotych. Moim zdaniem jest to za dużo. Jeżeli edycja kosztowałaby sześćset złotych, to jeszcze byłoby to do akceptacji. Ale edycja, która została wyceniona na osiemset złotych i zawiera taką figurkę,
What the fuck?
moi drodzy, jak widzimy na to, to możemy zobaczyć wiele rzeczy. Jedni pisali i mają rację, że ma rozbieżnego zeza. Jedni pisali, że wygląda jak hippies, drudzy pisali, że wygląda jak Azjata. Kolejni, że to wygląda jak pół Azjata, pół zombiak. Słuchajcie, nie wiem, co mam o tym sądzić, ale jak sami zobaczycie, jak generalnie jak widać na to, to wali mi taką tandetą, takim plastikiem. No nie ma nic szczególnego, tym bardziej, że ta twarz. Ogólnie ta figurka według mnie jest za spokojna jak na ten tytuł. Dostawałem też wiadomości, informacje, że fajnie, że jest jakaś e, figurka, która jest taka statyczna, spokojna, ale no słuchajcie, no moim zdaniem nie w tym przypadku. Jest też dostępna jeszcze jedna figurka z tej oto gierki, ale niestety jest ona wyprzedana, e, została wyceniona na sto osiemdziesiąt dolarów i jest tylko pięćset sztuk. Jest o wiele, o wiele lepsza niż ten gniot, który jest zaprezentowany tutaj. Jeżeli zadacie mi pytanie tak czy nie, bardzo ciężko jest mi tutaj określić, ze względu na to, że z jednej strony ta gra ma hype, to raz. Dwa, wiadomo, że jest to tytuł ekskluzywny. Trzy, wiadomo, że jest to tytuł ekskluzywny. Jeśli to jest ekskluzyw, to możemy liczyć się ze wzrostem cen po premierze, chyba że będzie to edycja, która będzie dodawana do płatków i na przykład skończy jak edycja kolekcjonerska z Fallouta, która pamiętacie, za jakie ogromne pieniądze była wystawiona i po ile chodziła, a potem nagle spadła do dwustu coś, już niektórzy za sto coś złotych mogą ją kupić. Więc zobaczymy, jak będzie w tym przypadku, ale sądząc po ilości zamówień, jakie zostały e, przez ludzi złożone i sądząc na to, i jeśli chodzi o cały hype tego tytułu, ta edycja może osiągnąć wysokie ceny, pomimo naprawdę, patrząc na to, kiepskiego wykonania. Ale patrzcie, z jednej strony fajnie, patrz, z jednej strony gra na gitarze i z drugiej strony obserwuje otoczenie, czy nic się nie dzieje. Więc miejmy nadzieję, że ta figureczka się zmieni, ale Patrząc, no zobaczcie, nawet, nawet tutaj na tej, na tej grafice widać, że niestety jest to dokładnie ta sama figurka, która jest na tamtym zbliżeniu. No nie oszukujmy się, jest to najważniejszy element edycji kolekcjonerskiej, figurka, jeżeli takowa edycja ją zawiera, a tutaj jest, no, nie anuluję zamówienia. Yy, kupię tę edycję kolekcjonerską, znaczy już za nią zapłaciłem w sumie, bo teraz już płacę za każde z góry, bo już nie chcę, żeby było zamówienie anulowane, ale nigdy nie wiadomo. Ja zamówiłem w R T V, zamówiłem jeszcze jedną w innym sklepie dla wszelki wypadek, jeżeli zostałoby anulowane. Oczywiście od razu nadmieniam, że kupuję tylko wyłącznie jedną edycję, nie bawię się w żaden handel, bo mi to nie jest potrzebne i nie chcę mi się bić o sto dwieście złotych na, na edycji, kiedy ją sprzedam. No, nie kręci mnie. Tak więc, moi drodzy, powiedzcie mi, co wy sądzicie o tej edycji kolekcjonerskiej, co sądzicie o pozostałych edycjach. E, powiedzcie mi, którą z nich wybieracie, dlaczego wybieracie i powiedzcie mi, jak oceniacie tą oto figurkę, bo ja naprawdę, ale to naprawdę obawiam się tego, co może się pojawić w, w lutym na moim tutaj stanowisku do nagrywania. I oczywiście komentujcie, dawajcie łapki w górę i pamiętajcie, ja jestem dla Was, więc piszcie mi też różnorodne propozycje, co możemy zmienić, co możemy zrobić, co możemy nagrać. Wszystko postaram się jakoś powoli wprowadzać, tak żeby te materiały były coraz to lepsze. Tak więc wielkie dzięki za obejrzenie tego materiału. Pamiętajcie, komentujcie, wbijajcie moje linki i widzimy się w tym tygodniu na unboxingu edycji kolekcjonerskiej z Ghost Recon Breakpoint. Trzymajcie się, cześć!